To jest siódma edycja festiwalu. Po raz trzeci jesteśmy nad Bugiem. Po prostu w jakimś sensie nam się tutaj spodobało. Spotkaliśmy e, życzliwych ludzi, spotkaliśmy piękne przestrzenie, które nas inspirują. Staramy się również ten festiwal zmieniać, mimo że koncentrujemy się gdzieś tam w kilku wsiach, żeby też zmieniać przestrzeń. W tamtym roku byliśmy na łące. Dwa lata temu skoncentrowaliśmy się nad brzegiem rzeki Bug, graniczną rzeką, po drugiej stronie Białoruś. Tym razem rzuciliśmy hasło droga. Są to jakieś takie działania w kontekście przestrzeni, wynikające z natury. Artyści, którzy tworzą te dzieła, też nie są przypadkowi, jakoś starannie dobieramy się tych najlepszych, na, najbardziej zdolnych i najbardziej obiecujących. Zapraszamy ich z różnych stron świata. W tym momencie już mamy absolutny rekord, bo przyjechał do nas człowiek z Nowej Zelandii, więc dalej się już nie da. No ale przyjeżdżali do nas ludzie ze Stanów, z Kanady, z Korei, z Francji, Niemiec. Taki festiwal ma dziesięć dni swojego życia, ale ma swoje życie później, życie po życiu, życie wirtualne w internecie, dokumentacja, filmy. To wszystko krąży, krąży po całym świecie. Festiwal ma swoje akcenty. Tym najważniejszym jest ten spacer wernisażowy, który jest na koniec festiwalu, czyli piętnastego lipca w tym roku o godzinie piętnastej. Spotykamy się w Bublu Granna na skrzyżowaniu i wyruszamy w podróż od obiektu do obiektu, przy którym każdy artysta opowie o swoich intencjach, inspiracjach. Będzie można zadać trudne pytania. Później w kościółku w Bublu Starym odbędzie się koncert chóru z Ukrainy. Później będziemy mieli ognisko na łące, gdzie z towarzyszeniem zespołu Drewutnia, a weekend wcześniej zapraszamy o dwudziestej pierwszej na sobótkę na tyłach Zamku Biskupiego w Janowie Podlaskim. Też trochę muzyki, trochę teatru, trochę wrażeń wizualnych. No, to staramy się gdzieś odwoływać się do jakiejś tradycji, która jest ponadkulturowa. U nas nazywa się to Nocą Świętojańską, gdzieś tam po wschodniej stronie Nocą Kupały, a przecież wiadomo, że też ten moment przesilenia jest hołubiony na całym świecie, bo takie zjawiska naturalne no, po prostu służyły człowiekowi do jakiejś orientacji w czasie i w przestrzeni.